O, to mnie tu. Dzięki. Dzięki, siemaneczko, jeszcze raz.
Panie władzo, jechałem szybko, gdyż lubię
Przepraszam. To od wafli z dżemem. Nom, nom, nom. O, teraz włączyłem scenę dopiero. Sound connected. Już kurde, nie pamiętam, jaką wersję sobie wybrałem. M T dziesięć S P? Nie wiem, czy jest taka w ogóle. Jedźmy! A, jest już Yamaszka, widać. Bi, bi. Dobra, M T Tour. A co się tu? Co się tu odwala? Co się tutaj dzieje? Na razie to k***a pusto. Nie ma nikogo. O mój Boże, ale świnia.
Chwileczkę. A dlaczego ta świnia ma kły?
Nie słyszę. Nie słyszę. Nie słyszę. Jeszcze raz. O, teraz, teraz. Ja grab, ja grab. O, mówię coś jeszcze? Jest? Okej. Dobra. Co on sprawdza w ogóle? Bo go nie słyszę. <laughs> Czyli przytaknąłeś jak ja. A jak...
Dobra, dzień, dzień dobry, ja włączyłem nagrywanko.
Dzień dobry, ja już też dawno.
E, lusterka takie jak kurde w tym. Takie jak w naszym, tylko trochę krótsze.
Tak, tak jak u nas. Tak, trzeba sobie ustawić. Ej, tam gdzie jedziemy, nie będziemy potrzebować lusterek.
Ja nie mam...
<laughs>
Gdzie jedziemy? <laughs> Do garażu? Na, na jednokierunkową drogę?
Ale on jest plastikowy. Jezus Maria. To ten baczek jest spoko, ale tutaj plastiki takie tandetne bym powiedział.
Jakby ci to powiedzieć? Owszem.
Strasznie. Się czuję jakbym jakieś... Jak to skrzypi, kur...
Ej, Adam, Adam.
Co? No stary. O mój Boże, ale to jest...
Gdzie on, gdzie on, gdzie? Ej, stary, nic nie widać w tych lusterkach.
Po potwierdzam.
Kompletnie nic. Już odpalasz?
No odpaliłem, odpaliłem.
No dobra. Ale jestem taki pochylony do przodu, stary.
Oj, ale on jest malutki. Tak, jaki on jest malutki, stary.
Jezus Maria. No mi się wjebał teraz.
<laughs> Ale nie machnął.
Pyk. No właśnie.
Jakby machnął, to bym się zatrzymał.
<laughs>
Nie, te lusterka to jest żart, stary.
Jest, o Jezu, mi się już odkręciły w ogóle. No mogłem ich nie ruszać. Dobra. A.
<laughs>
<laughs> Boże, jak dzieci.
Ale, ej.
Ale on się składa.
O!
O, ja cię kręcę.
O, sku...
Ale ma lepsze hamulce niż u nas. O wiele. Ten tył mu tak fajnie hamuje. Ale już mi gorąco pod dupą. O, ja cię.
Tak?
No. O, panie, to jest najniższa mapa?
O! Adam się we mnie, proszę.
Ja cię kręcę. Mów, kiedy będziesz hamował. Tylko tak pół minuty wcześniej. <laughs> Ja pierdzielę.
Hamuję, hamuję, hamuję.
O, dobra, widzę.
O,
Kurczaczek. Ja pierdzielę.
o ty gnoju.
Ej, jakbym z młodym jechał, to bym mi spadł. <laughs> Przy przyspieszaniu.
O.
Wszyscy ustawiają lusterka, których się nie da ustawić.
Tak, no jest to bez... bez... Nie.
Kompletnie bezużyteczne, bo i zostaliśmy. Heh. No niedobrze, panie pilocie. Ale on się składa. O Jezu, o Jezu. Ja, jak on się wyrywa. Idzie.
Pięćdziesiąt w terenie zabudowanym.
Czekaj, bo tam za nami jeszcze jakieś ziomeczki są w ogóle, widzę.
Tak, tak, tak. Czy ktoś wie, gdzie mamy jechać w ogóle?
Nie wiem.
Jaki to jest szatan.
Są tam chyba.
Są?
Tak, chyba ich mamy.
Dobra. Ale wiaterek cały na twarzy. I na klacie, na klacie.
E, ja mam, wie, wiesz co, ja mam właśnie chyba więcej na klacie i mnie to nawet cieszy.
No tak.
Bo ja wolę na klacie niż na ryju, no bo...
Serio?
No ale to ja ją z nim...
Jest! Oj stary, jak mi kółko z tyłu boksu.
To nie odkręcaj go na maksa, ej.
Nie?
<laughs>
O, jest czerwone, to sobie zmienię na jakiś...
Ej, strasznie to sprzęgło mocne, nie?
Tak, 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 też to czuję. Może to jest, wiesz, jeszcze nie wyrobione, nie? Dobra, mapa A. Ale stary, to nie jest maszyna do jazdy w korkach. Ani trochę.
Nie, już jest... Ja mam cały czas sto pięć stopni, stary.
Serio? Czekaj, bo nie mogę tego sprawdzić.
Tak, sto sześć. Kliknij tam w clock.
siedem, dwa, sto osiem. <laughs>
sto siedem.
O, panie.
<laughs> sto siedem i ciągle rośnie. O, wyłączyłem sobie traction control, to był...
Coś takiego, ja mam...
Kurwa, nie straszcie.
To nie ja. Siemka.
Błagam, nie wcie się we mnie ktoś. Adam, oddychaj, Adam, spokojnie. Oj, ten quick shifterek!
Ja pierdolę. Tak, to jest złoto.
O, mamma mia!
Jak byłby downshifter, to byłoby pięknie.
Wolę nie sprawdzać.
Tak, siemanko, ziomeczku, nie mam czasu.
Siema. <laughs> nie, nie mam czasu, walczę o życie. Ale by się to na torze przyjęło, ja pierdzielę.
Jo!
Co ty robisz, Adam?
Tak próbuję się nie zabić, stary.
To ty jesteś za mną?
No tak!
Spróbuj się nie zabić, tak wiesz, we mnie.
Masakra. Dobra, jadę za tobą. Lecimy. Szatan.
O, o.
I gorąco.
Dobra, jedziesz.
Jadę. Jadę.
Jedyneczka. I żegnam. Dawaj go, dawaj! Tu jest super zakręt.
Who's that Pokemon?
O, bez... Prawie mnie to udusiło! Moja własna kurtka, nie? Ale on nie miał dość w ogóle, to jest to!
Nie miał, nie miał. Bez problemu można było jechać szybciej. Dobra, chyba skręcamy.
Czy...
Ja się tu schowam za tego.
Tak, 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 musisz przed nim.
No, trochę niebezpiecznie to było.
No, nie zrobili mu w ogóle miejsca, nie?
Tak, tak. O!
O, Tak!
O!
O nie! Adam, masz dosłownie pięć centów od podnóżka, nie?
O! Serio? Tak! Uhu! Nagrało się, powiedz, że się nagrało!
Nagrało się.
Dobrze.
Dobra, puść ty pas lewej.
Dobra.
Albo przyspiesz.
E, puszczę go. I teraz przyspieszę. <laughs> O kurwa. Ej, jakiś turystyk mnie wyprzedza. <laughs>
Lewo.
W lewo, w lewo.
Autobana. No to...
Mm, mm. I guess I will die.
Kurwa, szkoda, teraz będzie przed nami ziomek.
No, będziemy go gonić, spoko.
Hej, co ty tu robisz?
Siemanko.
No ale nie wjeżdżaj mi tak w zakręt, ej.
No przepraszam.
Nie słychać cię teraz. Jakbyś był swoim zwykłym, to bym wiedział od dawna, że tam kurwa jesteś.
Mm. Heidi, że jednak się przydaje wydech.
No tylko...
O, kąty wrocławskie, czy nie?
Tylko jak chujowo jeździsz. A, no to se pofiltrujemy teraz chyba, co?
Ale włączyć do ruchu się będzie w miarę prosto. Eee, no i... No siema. Dawno nie było wypadku na kątach, nie?
Cio. To jest, zjeżdżamy czy nie?
Eee. A właśnie nie wiem, czekaj. A, jeszcze zjadę.
Tak, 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 zjeżdżamy.
Możemy. O. Kurwa, ja nie mam kasku zapiętego. No idealnie.
O stary!
Idealnie.
O, cięż... Jesteś?
Jestem, jestem.
Dobra. Na rondzie w lewo.
Dobrze. Dziękuję mój G P S-ku. Zostajemy? Dobra. Już sobie kask zapnę w końcu.
To dobra, mapa jeden.
Nie, tam. Dobra mapa jest.
Jest?
O, ej, Jezus, jedynka, stary.
Nie, to jest...
To jest zabójstwo. Delikatnie ci, kurde, ręka zadrży, to już ci, kurde, ucieka spod dupska. Co tu się dzieje? Ja chcę więcej. Więcej koni. Większy silnik.
Nie chcę, Adam. Ja nie...
Chcę.
<laughs> Ja nie chcę potem na twoim pogrzebie świecić oczami.
E tam.
O stary, ja się boję tego motocykla.
E tam.
O nie!
Nie, ta sportowa mapa!
To jest chyba śmierć!
Idealna. Idealna śmierć na kółkach.
Je.
On tak jak mu delikatnie odkręcasz, to jest tak fajnie, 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 spokojnie, ale tak gdzieś od jednej trzeciej manetki zaczyna się piekło.
Tak, tak. I od połowy obrotów jest po prostu...
Tak. Jest szatan.
Dzień dobry, przyszedłem tu robić...
Ty, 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 kurde, prawie na krawężnik wjechałeś.
Widzę przecież, no daj spokój.
No.
Co ten motocykl?
Co jest? A.
Hamowanko, hamowanko, hamowanko w pizdu.
O, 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 o. Stary, ja czuję, centralnie czuję, jak mi się e, tyły butów zaczynają grzać, stary.
Tak, ja mam pięty gorące.
Tak, tak.
Ja myślałem, że to jakieś podniecenie czy coś.
Kurwa, serio. Jak się jaram, to zawsze mam gorące pięty. A dobra, ja sobie poczekam.
Chyba będę miał roztopione piętki.
Słabsza, ale bez